Totalna dezorientacja, brak samooceny sytuacji i mojego stanu umysłu. Dziś mocno oceniam ten stan jako bardzo niebezpieczny, bo wówczas byłem dla siebie samego największym wrogiem. Chciałem na własną rękę zakończyć mój styl życia, mój stary styl życia. Wiecie, to było trochę tak, jakbyście chcieli wyremontować dom i wydaje się wam, że wystarczy zrobić tylko jedną rzecz. I zrobicie ją sami, bez pomocy innych. Tyle, że nagle okazuje się, że dach przecieka, że nie tylko malowanie, ale i tynk trzeba zrobić na nowo. Jednym z głównych i dość prozaicznych elementów, który pomógł mi dotrzeć do siebie samego, była... Okej, opowiedziałem wam ostatnio o tym, że odkryłem w sobie całą masę wad charakteru, które hamowały mnie w rozwoju. Ale pozostaje pytanie, jak w ogóle można dokopać się do swoich wad charakteru? Jakich narzędzi użyć, by odkryć, czy się je ma i jakie te wady są? I będę w tym odcinku skupiał się wyłącznie na moim osobistym doświadczeniu. Nie są to zatem nauki ani wyrocznie akademickie. To moja osobista droga dotarcia do głębin i prawdy o mnie samym. Nie musisz się ze mną zgadzać. Możesz to podważyć, jeśli masz inne doświadczenie odkrywania własnych wad. Jeśli jednak uważasz, że jest to dla ciebie nowy temat i naprawdę mocno zależy ci na tym, by dotrzeć do siebie samego, a nawet mówiąc radykalniej, chciałbyś po prostu rozprawić się z samym sobą, to serdecznie zapraszam cię do tego odcinka. Opowiem ci w nim, co mnie osobiście pomogło i jaka droga do tego odkrycia mnie doprowadziła. Pozwól też, że się przedstawię. Mam na imię Karol i zawodowo zajmuję się produkcją filmów oraz edukacją. Wiele lat poświęciłem też samej muzyce i grze na perkusji, która też odegrała znaczącą rolę w procesie odkrywania siebie i moich wad. A kanał, na którym właśnie jesteś, to takie moje stare pragnienie, które nosiłem jakiś czas w sobie. Pragnienie wspierania innych na bazie swoich doświadczeń pracy nad sobą i swego rodzaju przemiany, jakiej doświadczyłem i chyba cały czas doświadczam. No więc co z tymi wadami charakteru? Muszę się niejako cofnąć do mojej młodości, czyli okresu pomiędzy dwudziestym a trzydziestym rokiem życia. Gdy wówczas ostro i intensywnie grałem już na perkusji, pamiętam, jak jeden z perkusistów, który był wówczas moim idolem, imponował mi swoim mega zdyscyplinowanym stylem życia. Pamiętam, że u niego prawidłowe spanie, brak alkoholu i niemal pustelniczy tryb życia były priorytetem. Facet tak mi imponował, że niejako poszedłem jego drogą.
A przynajmniej chciałem tak zrobić. Wówczas pamiętam, że pierwsze, co radykalnie uciąłem w ramach pracy nad sobą, to moje tak zwane weekendowe życie do późna w nocy. Postanowiłem po prostu wychodzić z pubu na tyle wcześniej, by być już w łóżku przed dwudziestą czwartą godziną. To był taki malutki, ale bardzo znaczący pierwszy krok. Potem postanowiłem także mocno ograniczyć alkohol. I mimo, że było to tak zwane weekendowe popijanie piwa ze znajomymi, to sprawę potraktowałem dość poważnie. Czułem bowiem, że alkohol ma realny wpływ na mój umysł. A mnie bardzo zależało na tym, by ten mój umysł był po prostu czysty i pełny koncentracji, bo wiecie, moim głównym priorytetem było zostać najlepszym perkusistą na świecie. Mówię poważnie. Zresztą, jak spytacie moich najbliższych, to opowiedzą wam o tym, jak wielogodzinne i samotne maratony realizowałem w sali ćwiczeń. Swego czasu siedem osiem godzin dziennie było normą. Pamiętam pewien żart mojego przyjaciela, gdy powiedziałem mu: Łukasz, słuchaj, ale ja ostatnio gram naprawdę mniej. A on do mnie: aha, czyli nie dwanaście, tylko dziesięć godzin dziennie. Często z tym przeginałem, ale to temat na inny odcinek, w którym szerzej opowiem wam o mojej przygodzie z muzyką. Ale wracając do tematu. Gdy już uciąłem to moje weekendowe życie i mocno ograniczyłem alkohol, to nagle okazało się, że jest jeszcze gorzej. Moje nastroje chwiały się, a ja nie wiedziałem, o co chodzi. A było gorzej, ponieważ paradoksalnie dzięki odstawieniu starego stylu życia powoli dokopywałem się do prawdziwego siebie samego. Dokopywałem się do nieprzepracowanych emocji i uczuć, do starych ran i urazów. Emocji niewyrażanych przez lata, emocji głęboko zakopanych i zagłuszanych przez lata. Tyle, że ja nie wiedziałem, co to jest. Uważałem, że to jest chyba jakaś depresja. W ostatnim odcinku mówiłem wam, że gdy stawałem w bezruchu w takiej dezorientacji co do mojego braku humoru, to mówiłem wtedy, co się ku ze mną dzieje. No bo przecież nie biorę narkotyków. Alkoholu jest coraz mniej. Biegam, ćwiczę, wysypiam się i co jest do cholery? Powiem wam szczerze, że wówczas nie było takiej dostępnej wiedzy na internecie, jaką mamy teraz. Ten stan określam jako stan totalnej niewiedzy o samym sobie. Totalna dezorientacja i brak samooceny sytuacji mojego stanu umysłu. Bardzo niebezpieczny stan, bo wówczas byłem dla siebie po prostu największym wrogiem. Wrogiem, który nie potrafił kochać siebie i innych bezwarunkowo. Krytykiem i osobą, która wymaga od siebie więcej i więcej i więcej. I wiecie, to tłumaczenie w rodzaju, bo przecież taki jest świat, bez pracy nie ma kołaczy i tak dalej. Byłem wrogiem, czasem bardzo nienawidzącym siebie samego, chyba że osiągnę sukces lub zagram udany koncert. Tak, To wówczas potrafiłem najlepiej. Kochać siebie za właśnie ten sukces. Bo jedynie wtedy osiągałem chwilowy, wymarzony flow i humor. Mógłbym go śmiało nazwać tak zwanym wewnętrznym hajem emocjonalnym. Koncerty, znajomi, brawa, pochwały i tak zwana pozytywna energia. Wiecie, ja naprawdę nie potrzebowałem narkotyków, by w taki haj właśnie wpadać. Wystarczyło mi paru znajomych. Dobrze, a najlepiej perfekcyjnie zagrany koncert i cały ten zgiełk pokoncertowy. No ale wiecie, ja próbowałem to w końcu uciąć. Chciałem na własną rękę uciąć mój stary styl życia. Przynajmniej ten niezdrowy styl życia. I co wtedy zrobił mój umysł? Nagle zauważyłem, że ćwiczę coraz więcej na perkusji. Pojawiły się też studia muzyczne, które pochłonęły mnie bez reszty. Piękna sprawa, tyle że muzyka stawała się moją nową ucieczką od siebie. Wpadałem w swego rodzaju pracoholizm, albo nawet może i muzykoholizm. Słuchałem też coraz mocniejszej muzyki i coraz bardziej nostalgicznej. Pojawił się też internet i nagle prócz telewizora był on dla mnie wówczas kolejną nieuświadomioną ucieczką od siebie. Ponadto ganiałem za ideałem życia, jaki nie istniał. Próbowałem realizować wygórowane, nierealne ambicje. Miałem sporo znajomych i na tej jak gdyby bazie też próbowałem oprzeć swoje szczęście. Ale oni też się powoli wykruszali. Wiecie, jest taki okres w życiu, w którym pewni znajomi zaczynają się po prostu wykruszać. Ten się ożenił, ta wyszła za mąż, ten wyjechał do Anglii do roboty, tamten robi karierę i tak dalej. No i co? Pustka i niejako pewne rozczarowanie życiem rosło. A ja próbowałem uciąć to stare życie. Tyle, że nie wiedziałem, jakie konsekwencje się z tym wiążą. Pojawił się też ciekawy mechanizm psychologiczny, w którym czułem się trochę jak w grze komputerowej, gdzie gdy ujarzmę jednych wrogów, to nagle wyskakują inni wrogowie. Czyli przykładowo, gdy udało mi się wówczas odstawić jeden element ucieczkowy od siebie, to pojawił się jego zastępnik. Jak poradziłem sobie z alkoholem, to pojawił się Facebook. Jak poradziłem sobie od uciekania w Facebook, to nagle łapałem się na tym, że uciekam w YouTube. I tak nieskończoność. Mój umysł, a tak konkretnie ja, nie byłem w stanie poradzić sobie z konfrontacją z samym sobą. Nawykowo uciekałem od siebie, nie wiedząc nawet o tym, kiedy się to dzieje. Te nawyki były tak silnie zapisane w mojej głowie, że stały się jak gdyby naturalne. Nie widziałem w tym niczego złego.
Odbierałem to jako ochotę na coś tam. Ja mam teraz ochotę na to, na tamto i tak dalej. Uleganie zachciankom. No przecież one nie były szkodliwe. No przecież chcę dobrze dla siebie. Chcę odpocząć, chcę relaksu. Chcę pracować. Dla wyjaśnienia, by nie wyszło na to, że YouTube i Facebook to samo zło, że praca i gra na instrumencie jest zła. To nie te elementy były problemem. To ja miałem problem. Okej, żeby już za bardzo się nie rozdrabniać, to przejdę od razu do pewnych wniosków. Tak jak wcześniej wspomniałem, próba odstawienia tego samemu powodowała, że czułem się jeszcze gorzej. Po latach mogę śmiało ocenić tę sytuację jako próbę odstawienia starego stylu życia i starych nawyków na własną rękę i bez pomocy innych osób. Niby można, ale tylko do czasu. Ponieważ mój stan wówczas był naprawdę poważny. Wiecie, to było trochę tak, jakbyście chcieli wyremontować dom i wydaje się wam, że wystarczy zrobić tylko jedną rzecz. I zrobicie ją sami bez pomocy innych. Tyle, że nagle okazuje się, że dach przecieka. Że nie tylko malowanie, ale i tynk trzeba zrobić na nowo. Że nagle grzyb wychodzi i trzeba ocieplić cały dom i nie wystarczy nawet ten nowy tynk. No więc nie zrobisz tego sam. Musisz skorzystać z pomocy fachowców. Tak więc ja ostatecznie musiałem poprosić o pomoc i pójść na terapię. I w końcu poszedłem. Tam odkryłem, że ja mam po prostu problem z konfrontowaniem się ze swoimi emocjami. Po prostu nie chciałem się z nimi mierzyć, ponieważ ich nie akceptowałem. Nie rozumiałem ich istnienia. Nie potrafiłem ich nazywać. Nie wiedziałem wówczas, po co emocje czy uczucia są w ogóle człowiekowi do czegokolwiek potrzebne. Co więcej, istnienie tych bolesnych emocji było dla mnie wówczas nieakceptowalne, ponieważ przeszkadzało mi w robieniu kariery perkusisty. Tak jak mówiłem wam w moim poprzednim odcinku, jednym z głównych filarów mojego życia, które akceptowałem, była konieczność bycia w wiecznie dobrym humorze. Gdy jednak to zaakceptowałem, że tak nie zawsze będzie i że nie mam wyjścia, że jestem tylko i aż człowiekiem, z duszą i sercem, a nie robotem, to w tym miejscu rozpoczęła się moja praca nad dokopywaniem się do siebie samego. Wróciłem też po latach do mojej relacji z Bogiem i przeżyłem swoje pierwsze nawrócenie. Bardzo pomógł mi wówczas nieżyjący już ksiądz Pawlukiewicz, którego nałogowo słuchałem przez parę lat.
Pamiętam jego dwa zdania, które mocno mi pomogły. Pierwsze dotyczyło tego, że każdy facet musi w swoim życiu stoczyć walkę. Drugie z kolei pomagało mi podczas samej walki, a brzmiało tak. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Poza tym pomoc innych osób i opowiadanie innym o tym, co się ze mną dzieje, pomogło mi mocno wyrzucić z siebie pierwsze warstwy tych trudnych i nieprzepracowanych emocji. Tyle, że to był dopiero początek. Musiało minąć jeszcze parę lat, zanim odkryłem kolejne warstwy prawdy o sobie. Z czasem dokopałem się też do moich, no właśnie, tytułowych z tego odcinka wad charakteru. Każdy z tych wad będzie niejako rozkręcanych na części pierwsze w każdym osobnym odcinku. Bo zgodnie z niezgodą, moim nazwiskiem, rozprawiam się na tym kanale z samym sobą. Taka jest idea tego miejsca, w którym właśnie jesteś i wierzę, że być może w moich historiach odnajdziesz też siebie samego. Okej. Jest jeszcze jedno bardzo ważne i kluczowe odkrycie, które pomogło mi bardzo mocno w dotarciu do siebie. Zresztą ono cały czas mi pomaga. Nie wiem, czy jesteś na to gotowy, na to, co teraz powiem, ale jednym z głównych i dość, wydawałoby się, prozaicznych elementów, który mocno pomógł mi dotrzeć do siebie, była cisza. Ja wcześniej ciszy nienawidziłem. Odkryłem to, gdy w okresie największej intensywności muzycznej szczerze nie znosiłem na przykład niedzieli. Nie wiem, czy zauważyliście, ale niedziela, przynajmniej w mniejszych miejscowościach, potrafi być naprawdę cicha w porównaniu z resztą dni tygodnia. Pomijam miejscowości turystyczne, bo tam zawsze jest zgiełk. No więc ta cisza niedzielna była dla mnie nie do zniesienia. Co robił mój automat ucieczkowy w głowie? A tak konkretnie, co ja robiłem? Zagłuszałem tą ciszę głośną muzyką. Zagłuszałem ją też graniem na perkusji. No bo przecież ja harowałem nad karierę najlepszego perkusisty przez siedem dni w tygodniu. A jak? Bez wyjątku. Dziś widzę, że dzięki tej ciszy niedzielnej ja tak naprawdę powolutku docierałem do prawdy o sobie. Prawdy, której nie potrafiłem znieść. Nie potrafiłem skonfrontować się z myślą, że idę w złym kierunku życiowym. Tak więc moim pierwszym krokiem, dość dużym krokiem, było pożegnanie się z ciężką muzyką. Najczęściej metalową, ale nie tylko. Z czasem usunąłem też rzeczy skrajnie nostalgiczne, które wprowadzały mnie w niebezpieczną i bardzo uzależniającą niemal melancholię.
I wierzcie mi, ale często były to melodie pochodzące z szeroko pojętej muzyki klasycznej. Niby niewinnej. Uwielbiałem szczególnie romantyków oraz tak zwaną awangardę muzyki współczesnej, która stanowiła dla mnie też powód do jakiejś takiej chorej dumy. Dumy, a może nawet takiej pychy przebywania w elitarnym i niedostępnym dla innych świecie dziwnych dźwięków. Tyle, że to pogłębiało mój problem ucieczkowy. Czułem się po takiej muzyce coraz to gorzej. Zamykałem ten muzyczny etap w moim życiu dość stopniowo. Zresztą o muzyce chcę zrobić osobny odcinek, bo to jest ciekawy temat, jak w procesie pracy nad sobą zmienia się gust muzyczny. Co się zatem zaczęło dziać później? Co mi to wszystko dało? Przede wszystkim zacząłem dzięki temu odkrywać pełną prawdę o sobie. Zacząłem widzieć po prostu swoje wady. Rosła też pokora i uznanie tego, że czasem jestem po prostu bezsilny wobec ciężaru tych wad. Dawałem sobie prawo do tego, by czasem po prostu nie mieć humoru. By po prostu czuć i dać sobie na to czas. Dawać sobie prawo do bycia czasem w gorszym humorze rozumiem jako wyrobienie nowego nawyku nieuciekania przed trudnymi uczuciami. Nie jest to zatem dawanie sobie prawa do starych nawyków, które poprzez ten gorszy humor z reguły krzywdziły innych ludzi. Postaram się też nagrać odcinek o zjawiskach takich jak chociażby niedostępność emocjonalna czy pasywna agresja, znana częściej pod nazwą mam focha. Rosła też jakaś taka wewnętrzna wdzięczność i poprawiała się moja relacja z Bogiem, do którego przez wiele lat miałem uraz za to, że nie jest po mojemu. Że nie jest tak jak ja chcę, że nie ma kariery, udanych wielkich koncertów i dziewczyny w moim życiu. Pierwszą zatem wadą, jaką odkryłem na tej drodze dokopywania się do siebie samego, było odkrycie tego, na jak wielu ludzi, polityków, instytucji czy zasad ogólnie panujących w świecie jestem w swoim życiu po prostu wkurzony. Bo tak naprawdę to wkurzenie bez wybaczenia odbierało mi pokój w sercu. Uciekałem przed tym wkurzeniem. Wypierałem je, chociaż one co jakiś czas ujawniało się tu i ówdzie. Jak sobie z tym poradziłem? Postaram się zrobić oddzielny odcinek w tym temacie, bo to dość ciekawa historia, ale tak na teraz. Mnie bardzo pomaga modlitwa za tę osobę oraz za siebie, bym po prostu potrafił szczerze wybaczyć. Wybaczyć tym, którzy mnie wkurzają. Trudne niemiłosiernie, ale powiem wam, warto. Pokój w sercu jest wtedy nieoceniony. Okej.
Potem odkrywałem kolejne wady i kolejne, i kolejne. Dziś tylko chciałem Wam przytoczyć, jaka droga pomogła mi to odkryć. Jakie elementy i fatalne rozwiązania stosowałem, by uciekać od siebie i nie mierzyć się z samym sobą. Podsumowując zatem, byś miał to jakoś fajnie poukładane w głowie, to jeśli naprawdę, powtarzam, naprawdę chciałbyś dotrzeć do swoich wad charakteru, to zastanów się, czy nie ma czegoś w twoim życiu, co uniemożliwia ci dotarcie do ich odkrycia. Zastanów się, czy przypadkiem nie jest tak, że po prostu przed nimi uciekasz. Bo ucieczką mogą być nawet pozornie niewinne i niewidoczne, ja to nazywam mikrouzależnionka. To może być jakiś stały ucieczkowy nawyk lub wiele niezdrowych nawyków naraz, które wydają ci się normalne i nieistotne. Może to jest piwo przed telewizorem po pracy. Może to jest podjadanie słodyczy z szafy lub stołu gościnnego, gdy jest ci trudniej w życiu. Może zostajesz po pracy i robisz nadgodziny, by uciec od trosk rodzinnych. Może siedzisz nałogowo w grach komputerowych. Może w trudnych sytuacjach odpalasz Facebooka lub Netflixa i szukasz chwilowej ulgi od stresu dnia codziennego. Wiesz, nie musisz być alkoholikiem ani narkomanem, by taki mechanizm mógł u ciebie zaistnieć. Moim zdaniem w dzisiejszym świecie mamy dość sporo przyjemności dookoła, by musieć sięgać od razu po alkohol czy narkotyki. Tak na marginesie to polecam Ci książkę Atomowe nawyki o wyrobieniu zdrowych nawyków. Jest tam sporo o tym, jak działa nasz mózg i jak ułatwia sobie życie. Okej, ale jeśli jednak uważasz, że sprawa jest naprawdę poważna i jest coś, z czym sobie kompletnie nie radzisz, to rozważ proszę terapię profesjonalną lub duchową w ramach na przykład dwunastu kroków. Jeśli czujesz jakiś opór i niechęć na zdania typu iść na terapię, iść do psychologa, iść do księdza i czujesz się jak wariat, to jeśli nie widziałeś mojego poprzedniego odcinka, pozwól na małą dygresję. Zadałem sobie kiedyś takie pytanie: skoro czyszczę mój samochód, naprawiam go, robię porządki w moim pokoju, to dlaczego nie kocham tak siebie samego, jak kocham mój samochód, który nie jest nawet człowiekiem? Czy naprawdę jestem dla siebie samego tak niewiele wart, skoro uważam naprawianie siebie samego za powód do porażki i wstydu? Zostawiam cię z tym pytaniem. Powtórzę to raz jeszcze i nieco mocniej. Naprawdę uważam, że nie trzeba być w rynsztoku, zaćpany kokainą czy zalany alkoholem, by mieć niezdrowe, a nawet niszczące nawyki.
Różnica moim zdaniem jest taka, że na przykład heroina uzależnia szybciej i zabija szybciej. Z drobnymi, małymi, tak zwanymi mikrouzależnionkami jest inaczej. Są niewidoczne, niepozorne i nie zabijają jak heroina czy alkohol, ale mnie osobiście cofały i do dziś potrafią czasem zatrzymać w rozwoju, jeśli ich w porę nie zauważę. Dziś, w dobie internetu i powszechnego wyboru za pomocą prostego kliknięcia myszki, ilość elementów dopaminotwórczych jest wystarczająco potężna, by móc szybko uciec od siebie i hamować poniekąd po prostu swój rozwój ogólny, rozwój talentów, rozwój jakiejś takiej większej samoświadomości siebie, czy po prostu rozwój inteligencji emocjonalnej. Wiesz, ja nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem teraz, gdyby nie ta samoświadomość, czy po prostu jej budowanie. I mimo że wciąż popełniam błędy, to lepsza obserwacja siebie i kontakt z prawdą o sobie samym robi niesamowitą robotę. Dotyka to niemal każdego obszaru mojego życia. Taki przykład. Dziś nie gram już koncertów, bo zajmuję się produkcją filmów. Odkryłem ten talent stosunkowo niedawno. Wychodzi mi to całkiem fajnie, ale tutaj niech się wypowiedzą moi klienci. Tyle, że odkryty talent to jeden z wielu pozytywnych czynników ubocznych pracy nad sobą. Nie fiksowałbym się na nim na pierwszym miejscu. Skupiłbym się raczej na tym, by nauczyć się przede wszystkim miłości do samego siebie, by móc dawać tę miłość innym. Uwaga! Prawdziwej, bezwarunkowej miłości, a nie narcystycznej, karmiącej ego. Ale to jest proces, bo miłość to decyzja. Posłuchajcie, wiem, o czym mówię, bo realizuję również filmy ślubne i kazań o miłości nasłuchałem się bardzo wielu. Tyle, że ja to wiem, ale na poziomie intelektualnym, na poziomie emocjonalnym nie jest już tak dobrze. Ale tak jak mówiłem wcześniej, to jest proces. Proces, w którym ciągle dokopuję się do swoich niefajnych nawyków i wad charakteru. I mimo że każdy z nas jest inny, to według mnie każdy może spróbować rozpocząć to dokopywanie się do siebie samego. Gadam teraz o sobie, ale sam również poznałem masę ludzi, którzy tę prawdę w sobie odkryli i wyszli z niejednego dołka. Dziś są szczęśliwsi, pełni miłości. Uratowali swoje rodziny przed rozpadem, zaczęli rozmawiać ze swoimi dziećmi po latach. Odkryli nowe talenty i zagościł w ich życiu jakiś taki większy pokój sercu. Dla mnie historie niepojęte, ale okej. Myślę, że na razie tyle w tym temacie. W kolejnych odcinkach będę starał się konkretnie przedstawić Ci, jakie charakterystyczne cechy mają poszczególne wady. Zgodnie z niezgodą nie musisz się ze mną zgadzać. Zostaw komentarz i podziel się swoimi spostrzeżeniami lub zmaganiami. Może przeżyłeś coś podobnego. Może dopiero zaczynasz.
Może chciałbyś zacząć, ale się czegoś boisz. To normalne. Daj znać, czego się boisz, bo lęki w naszym życiu to również naturalna rzecz. Pytanie, czy masz świadomość ich istnienia w twoim życiu. Też na tym kanale będę o nich mówił. Dzięki Ci mocno za poświęcenie czasu na ten odcinek. Kolejny będzie już opowiadał o konkretnej wadzie charakteru. Tak bym mógł rozprawić się tutaj z samym sobą. Proszę Cię o łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz. Do zobaczenia.